Najczęstsze błędy przy składaniu P I T-ów. Zostało już coraz mniej czasu, dzisiaj dziewiątego kwietnia, więc zostało dwadzieścia jeden dni do ostatecznego terminu na złożenie deklaracji. Najczęstsze błędy to jest tak, przede wszystkim to jest <laughs> mega poważny błąd, to jest po prostu zła forma opodatkowania. Część podatników nie przeliczyła sobie nigdy, czy ja mówię o przedsiębiorcach, czy lepiej na ryczałcie, czy na liniowym, czy na skali. Nie porównała sobie tych możliwości. Na przykład jest na ryczałcie i nigdy nie zbierała faktur, więc nie wie, jakie mają koszty. Więc zła forma opodatkowania to jest pierwszy i najważniejszy błąd, bo tracisz po prostu o, poda- płacić za dużo podatków. Zapomniane ulgi. O ulgach można sobie przypomnieć, czytać przede wszystkim P I T-y, ale można sobie wygooglować najpopularniejsze ulgi, albo wpisz to, co robisz, na co wydajesz pieniądze i ci internet podpowie, czy można z tego skorzystać jako ulgi, czy nie. Błędne dane. To jest pierdoła, można powiedzieć, ale błąd w PESEL-u, błąd w numerze konta powoduje to, że zwrot podatku na przykład jest opóźniony. Nie podpisują się podatnicy, tak Urząd Skarbowy wskazuje jako przyczynę błędów. Oczywiście chodzi o te deklaracje papierowe, no bo elektroniczne są składane elektronicznie, ale i tam są y, y, błędy, bo tam jest taka kwota przy autoryzacji, trzeba ją podać y, i też jest czasami błędnie wpisywana. No i w ogóle niezłożenie błęd, y, P I T-ów w ogóle, w, w ogóle. To jest największy błąd, który można popełnić i za to można dostać karę. Jak tego uniknąć, powiem w kolejnym odcinku.